Mukowiscydoza.
Zespół Aperta.
Dziecięce porażenie mózgowe. To nie wyrok, to diagnoza.
Często słyszymy, że nie mamy szans, że każdy dzień będzie naszym wielkim wyzwaniem.
Ale nie możemy się poddać. Musimy walczyć o lepsze jutro dla naszych dzieci. Sami nie damy rady.
Pomożesz nam?
Wystarczy przekazać 1% dla Fundacji Polsat, by pomóc dzieciom w walce o ich życie i zdrowie. Razem możemy więcej.
Seria Huawei P40. Przełamuj granice odległości. Nawet nocą odkryj to, co niewidoczne. Huawei P40 i P40 Pro już w przedsprzedaży.
Matka. Źródło tego, co dla dziecka najlepsze. Unikalną cechą mleka matki jest struktura MFGM, odpowiedzialna za rozwój mózgu i odporność dziecka. Strukturę tę zawiera nowy Enfamil Premium MFGM 2, by twoje dziecko mogło czerpać z mądrości natury.
Kochamy świętowanie. Te święta będą inne, ale tak samo pyszne. W Kauflandzie znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz, czyli majonez dekoracyjny Winiary 400 ml tylko 3,49 i alpejskie mleczko Milka za jedyne 7,99. Kaufland na dobry tydzień.
Wkręć się w filmy z Lay's.
Nowa Schauma Nature Moments Hair Smoothie. Wzbogacona o esencję pochodzenia naturalnego. I tak odżywcza jak Twoje smoothie. Dla odżywionych i mocnych włosów. Nasyć swoje włosy. Nowa Schauma Nature Moments Hair Smoothie.
Hej, znasz taką sztuczkę? Hokus pokus!
Daj się oczarować nowym Lubisiom Duo o smaku orzechów laskowych i czekolady. Lubisie Duo, tak wiele do odkrycia.
Dlaczego polecasz Biotebal?
Bo na mnie działa. Włosy przestają wypadać, a jak coś działa, to ja to polecam.
To sprawdzony lek. Uzupełnia niedobór biotyny i przez to poprawia jakość włosów. Polecam go od lat, bo nigdy mnie nie zawiódł.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Biotebal. Siła leku, której zaufały miliony.
Teraz nowość. Biotebal 90 tabletek. Ponad 3 tygodnie kuracji gratis.
Przełom Momester Nasal. Pierwszy donosowy steryd bez recepty na objawy alergii, który blokuje je na długo. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
No i jak?
Są takie lekkie i swobodne.
Pasują do ciebie.
Wcale nie czuję się jak motyl. Mam zaparcie.
Nie martw się. Weź Xennę Extra Comfort, która jak motyle pobudza jelita do działania, a dzięki najwyższej dawce naturalnej substancji dyskretnie usuwa zaparcie. Xenna Extra Comfort. Działa jak natura chciała.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. A na zaparcia u dziecka? Xenna Balance Junior ułatwia wypróżnianie od 6. miesiąca życia.
Mały to na urodziny.
Urodzinowe 25% taniej od Canal Plus.
25 ci się odbiło.
Pakiet Start Plus. Teraz tylko 14,99 miesięcznie do końca roku. Platforma Canal Plus.
Młody Bóg się dwoi.
Ubezpieczyć się na życie? Raczej oszczędzać. A jak coś ci się stanie, za co będziesz żył? A jak nic ci się nie stanie, nic nie dostaniesz. Hmm? Z Prudential nie musisz się dwoić. Łączysz ubezpieczenie na życie z oszczędzaniem. Nawet jak nic się nie stanie, Prudential wypłaci ci zaoszczędzony kapitał i przyznane premie.
Prudential. Dwa w jednym dla pewnej przyszłości.
W Ipla są namiętne, szalone, czułe i pełne miłości. Nowy sezon serialu Przyjaciółki. Wszystkie odcinki oglądaj w internecie na ipla.pl.
Nazywam się Egidio Galbani, a Włosi inspirują mnie od lat. Dlatego moje mascarpone jest tak doskonale kremowe, by codziennie inspirować Ciebie. Galbani.
Spróbuj nowej Pepsi Mango.
Baby, this is what you came for. Lightning strikes every time.